Poprzedni, poprzedni odcinek nie był montowany, nie montowałem go, ci co, ci co oglądali to wiedzą, bo jakoś wiecie co, nie chciało mi się po prostu najzwyczajniej w świecie. Za co on mnie szuka?
Anyway, the marriage is
Za co, za co, za co ja mam ten wanted? Tak czy inaczej, nie montowałem go i jak sobie zobaczyłem na YouTubie, obczaiłem, to przez pół odcinka, ee, przez, przez pół odcinka, moi drodzy, robiłem tą jedną misję, której ostatecznie nie skończyliśmy i robimy ją też teraz, zaczynamy ją znowu od nowa. Natomiast ten odcinek już mam, mam dzisiaj więcej czasu, też mi się chce. Eee, nie jestem tak rozleniwiony jak ostatnio, to już, już, go, już go tam pomontuję, także nawet jeśli zejdzie mi tutaj kolejne trzy godziny na robieniu tego, to, to, to i tak wam to potnę jakoś ładnie, żeby wam się to przyjemnie oglądało. Przepraszam widzowie, że nie zadbałem o wasz komfort oglądania poprzednio, ale jakoś tak, ee, jakoś tak, nie wiem, no wyjebane miałem w to po prostu, jak mam być z wami szczery. Jakąś tutaj wymówkę, wklej, wklej losową, dowolną wymówkę, wklej dowolną wymówkę i jej można, można sobie tu zastosować, tam jak chcecie już. Mm, ee, no, no, no i to tyle, tak.
I don't need to see any I D.
Ja jestem ciężkim, cie, ciężkim, kurwa, przemęczonym człowiekiem, człowiekiem pracującym, także ja tutaj yy, cud, że mam w ogóle czas na granie, tak.
You look trustworthy.
Ale ja mam rozjebaną fryzurę, co mi jest tej? Ostatnio... Przepraszam, że jakby ko ko kogoś chyba popędziłem do popełnienia samobójstwa, jak tam widzieliście. Nie wiem, ostatnio byłem u fryzjera i jakoś nie chce mi się układać tych włosów i dlatego teraz wyglądam, jakby mi się ktoś wysrał na głowę. No ale trudno. Rush, rush with the A, oh yeah. Ej, szczerze odnoszę wrażenie, że to Banshee ma tylko dwa, e, dwa warianty kolorystyczne, albo trzy, nie wiem czy takie zielone, wydaje mi się, że widziałem niebieskie, no i oczywiście czerwone. Wydaje mi się, że to tylko to. Chociaż nie wiem, czy ja sobie nie wyimaginowałem tego zielonego, w końcu kolor podobny do niebieskiego, może mi się wydawało. Ale tak czy inaczej, no nawet jeśli to wydaje mi się, że to są tylko trzy warianty kolorystyczne. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, zobaczmy jakie to jest. To właśnie chyba takie zielonkawe. Nie, a nie, to jest niebieski. Czy, czy zielony? Kurwa, jestem daltonistą. Znaczy nie jestem, ale ta gra sprawia, że wydaje mi się, że ja jestem. No jest takie, kurwa, wiecie. No zielonkawe.
Even before my last car accident. Then I called New Beginnings.
Tak mi się wydaje. No ale tak czy inaczej.
Thanks to Fernando, I'm still married, but on Wednesday afternoons, I motel by the turnpike.
Eee, lecimy, lecimy znów.
See?
Próbować, spró spróbować się w tej misji, może po przerwie pójdzie mi jakoś lepiej.
She's back.
Znaczy, powiem wam tak. Mnie akurat takie misje trudne strzelankowe nie wkurwiają z prostego powodu. Ja lubię te strzelanki w G T A, dla mnie to jest przyjemne. Dla mnie jedynym minusem tej misji to jest to, że ja muszę za każdym razem jeździć od nowa. No ale to też jestem przyzwyczajony po starych G T A, a już tyle naklnąłem na ten zjebany kurwa system checkpointów w tej trójce e, definitywnej edycji, że już nie, nie zamierzam się produkować dalej. A dla mnie to jest przyjemne postrzelać sobie w tych gierkach, dlatego ja akurat wyjątkowo, i to nie jest żadna misja pościgowa ani nic, to się wkurwiać nie będę. No chyba że bez kitu mi to zejdzie z pięć godzin, nie? No to nie ukrywam, że pewnie już system nerwowy mi siądzie. Mm, ale mimo wszystko.
Są tu ludzie z kartelu kolumbijskiego. No cap. Co oni tu robią? Kartel kolumbijski? Już my ich wybiliśmy. O kurwa. Dobra, chłopaki. Zobaczcie, bezbłędnie kurwa, ani, ani jedno H P nam nie zeszło. To dobrze, będziemy mieli więcej życia na potem. Potem ta strzelanka jest dużo trudniejsza, tutaj już mam obcykane. Też nie ukrywam, że rakietnica jest bardzo, <laughs> jest bardzo przydatną bronią w tej grze. O co ty się blokujesz, kurwa, Klaudiusz? Co, widzieliście to? dwieście osiemdziesiąt złotych za grę. <laughs> Nie, no śmieję się, śmieję. Aż taki krytyczny nie jestem.
Marriage is ruined, Lazaro. Your sweetheart, she hates you. Your pretty secretary, she wants you for
A to, że definitywna edycja jest zjebana, to wiadomo nie od dzisiaj, także to mogłem nie kupować, jak miałem świadomość tego, jak to wygląda. Pan Panlantic Construction. No dobra, to wsiadamy do Bansheeka i lecimy. Do Bansheeka, a raczej do tego, co z niego zostało. Rush, rush with the A O A. Ogólnie nie wiem, chyba po tym odcinku wypierdolę ten śnieg już, bo fajnie się z nim gra. Ogólnie, ale też żeby jakaś różnorodność była, nie? Okres zimy w G T A trzy może dobiec końca po tym odcinku, szczerze mówiąc. Ale powiem wam, że fajnie. W Vice City też był taki mod. Mówię teraz o zwykłej wersji, nie definitywnej. Ale w Vice City to słabo wyglądało. No i do San Andreas był i też jest do wersji definitywnej, bo do Vice City nie odświeżyli do definitywnej. Do San Andreas i do trójki tylko. Mm, więc w San Andreas może też doczekamy się zimy. Jak, jak w ogóle doczekamy się gameplayu San Andreas z mojej strony. E, chciałem ukraść tego Bansheeka, ale ukradnę tego. E, czy ty wysiądziesz? Czemu ja wysiąść nie mogę z samochodu? Halo? Aha, dlatego, że to jest ten odcinek drogi, okej. A czy nas to zmiażdży teraz? O nie, Banshee, którego chciałem ukraść, tam jest, ale zjebane. O, paczka! O, a teraz mogę... Nie! Teraz już mogę wysiąść. Banshee, którego chciałem ukraść, już kurwa... No już sobie nie ukradnę go, już go nie ma. Przestał istnieć. Trudno. <laughs> Pamiętacie, jak chwaliłem ostatnio kurwa ten most? Nie no, fajny jest, klimatyczny, ale... Ale jak widzę, jak to działa w praktyce, jak na przykład się zatrzymam na nim. No też wiecie, ja patrzę, ja patrzę na to pod sensem takim, że to jest jednak definitywna edycja, ona powinna zostać naprawiona. Tej w ogóle co się odjebało, dzisiaj wchodzę na Netflixa, znaczy ja o tym słyszałem jako tako, ale nie sądziłem, że to tak szybko nadejdzie. Wchodzę na Netflixa i patrzę, a jest Red Dead jeden czyku na telefon. No to co, odinstalowałem San Andreas, zainstalowałem sobie Red Dead jeden i zobaczymy, jak pyka. Nie wiem, dajcie znać, może chcielibyście odcineczek z Red Dead jeden. Ja Nie ukrywam, jestem pożeraczem Red Deada, znacznie bardziej tą serię lubię niż G T A. No ale znudziłem się tym Red Deadem, to stwierdziłem, że zrobię sobie G T A wszystkie, może jeszcze jakiś Wiedźminek, co w dwójkę nigdy nie grałem, to może, może jakiś Wiedźminek wleci, Cyberpunk, no i potem możemy wrócić do Red Deada. Ja też wiecie, no jak zatęsknię za formatem, to na pewno sobie zainstaluję Red Deada dwa, ale to też nie jest kurwa, mm, wiecie, nic nie ważąca gra, ona waży sto giga ponad, także nie ukrywam, że jakoś mi się kurwa nie, nie śpieszy e, do tego, żeby, żeby, żeby jednak tą Red Deada dwa sobie znowu pobierać. No ale jak, jak już to zrobimy, to ten, wyszło to Nuevo Paraiso D L C, ale się okazało, że to jest po prostu już dokończona wersja Meksyku, w ogóle inny mod z Meksykiem niż ten, niż ten w Early Accessie, którego wam pokazywałem grając w trakcie serii. Ale mimo wszystko, mimo wszystko bardziej dopracowany, nie? Zapowiadany trailerami, ale no nie jest to story D L C, co też, yy, o czym się też dowiedziałem już wcześniej, bo zadałem to pytanie po prostu twórcy moda, czy to jest story D L C, okazało się, że jednak nie, także
I You move, big man. You want the chainsaw, gringo?
no. Wiecie, co mnie jedynie wkurwia, że Claude, albo ja nie umiem może po prostu, ale Claude, Claude nie umie kucać, o kurwa, no tak.
You want the chainsaw, gringo? You move, big man.
Claude nie umie kucać w tej grze i to mnie, to mnie denerwuje.
I real scared.
O kurwa.
Yeah, you brave man, eh?
Brave man, je, yeah, je.
I going to kill you.
O, i właśnie, i turlać się też nie może na przykład.
I real scared, gringo.
O, tu jest kolejny.
Yeah, you brave man, eh?
Brave man, eh?
I going to kill you.
Ese, ese.
Run or die.
Tu nikt mnie nie zachodzi od tyłu, bo tu mnie często zachodzą od tyłu niestety na tej miejscówce.
I going to kill you.
Przykra, przykre fakty.
You going to be sorry. Run or
Strzelba jest tak O P, kurwa, bronią w tej grze, szczerze mówiąc.
You gonna be sorry.
I'm gonna be sorry. O kurwa, kolejny. No nie! Nie! Klaudiusz, co ty odjebałeś?
You want the chainsaw, gringo? You going to be sorry. Yeah, you brave man.
No o co jest kurwa? Znowu, znowu analogiczna sytuacja, nadchodzi mnie kurwa z tą strzelbą jebaną od tyłu. Ja pierdolę, ale się zesrałem. Już nie chodzi o to, że tyle H P straciłem, chociaż też mnie to boli, ale zesrałem się po prostu, <laughs> zesrałem się.
You gonna be sorry. Yeah, you brave man, eh? No problem to kill.
Dobra, człowieku, pa.
I going to kill you.
Jak to rozwiążemy? O kurwa, dobra, to nie było mądre rozwiązanie tego problemu.
Yeah, you brave man, eh? You gonna be sorry. Yeah, you brave man, eh? Chainsaw, gringo? You going to be sorry. You want the chainsaw, gringo? You gonna be sorry.
Dobra, tamten już nie żyje i teraz pytanie, bo ja dalej nie doszedłem w tej misji, to już trzeba naprawdę uważać, gdzie oni są.
You want the chainsaw, gringo? You big tough Yankee boy.
Big tough Yankee boy.
You gonna be sorry.
And where, where are you? Kos.
You want the chainsaw, gringo? You gonna be sorry.
O, ty jeszcze jesteś? Miło było poznać. I kolejnych już tu nie widzę. Okej. Wjeżdżamy na górę.
No tu jeszcze nie doszedłem w tej misji, jeszcze mi się nie udało wjechać na górę. No i to wygląda jak ten budynek.
Hey, let's get this out of here.
O kurwa, jest ta!
God knows what it is, but he seems to want it badly enough, so it must be worth something.
Who the hell?
You!
Uuu!
Hey, take it easy, amigo. No es nada, no es nada.
<laughs>
I left you pouring your heart out into the gutter!
Hey, don't shoot, amigo.
Ej, no przecież ostatnio ona na nas wystawkę zgotowała.
No, no, no problem.
To jakim cudem ona
We all friends?
Don't
nie wie, że my
Take
be such a
żyjemy?
this.
pussy!
Hey, we got no choice, baby. Yeah.
We always got a choice, you dumb bastard.
Ona co? Ona, ona jest jakąś kurwa czarną wdową.
I'm sorry about the crazy bitch, man. They, they're all the same, please. Por favor.
Ja to szanuję szczerze.
So, the whore got away. But you've done me a favor.
O!
You're not the only one that has a score to settle with the cartel. This worm killed my brother.
Asuka?
I never killed no Yakuza.
Liar! We all saw the cartel assassin. We are going to hunt down and kill all you Colombian dogs. I'll be operating on my treasury to extract information and a little pleasure.
Uświadamia się, że to my? <laughs> Ej, ja myślałem, że oni wiedzą!
You, drop by later. I'm sure I'll require your services.
Please, amigo. Uh, don't leave me here with her, man. She's, she's psycho, chico, man. Please, amigo. Hey, hey, amigo. Amigo.
No proszę, ej, ja myślałem, że oni... Ja byłem pewny, że oni wiedzą, że to jednak ja. Zabierz pakunek do Donalda Lopa, no proszę. Tu już Yakuza wszędzie porozstawiana. Ale to ciekawy, ciekawy zwrot akcji, to taka finałowa misja się wydaje, nie? No proszę, udało nam się tym razem za pierwszym razem. Już się nauczyłem z tych wszystkich podejść, które były przed tym. Przed... <laughs> przed tym odcinkiem, kurwa. Tu ciągle jakieś strzały są. Dobra, ja teraz muszę uważać w chuj, żeby nie rozjebać auta ani siebie. Uuu. Albo żeby oni mnie nie rozjebali, to też prawda. No ale teraz jeszcze Kolumbijczycy, no już znowu, już, już znowu każdy chce nas zabić. Ale o dziwo z Jakuzą mamy same, mimo że to my jej brata zabiliśmy, jak doskonale wiemy. To no miejmy nadzieję, że to nie wyjdzie. Ja byłem pewien, że oni wiedzą, w sensie wiecie, ciężko nie zobaczyć kurwa kierowcy, który jest waszym człowiekiem za kierownicą w momencie, w którym zabija nas zresztą. G T A zawsze się kierowało swoją logiką, ja tu nie zamierzam tego podważać, po prostu byłem pewien, że, że no oni się jednak domyślą po prostu po czasie i że będzie, że przy spotkaniu no to już nie będzie takie, wiecie, że paparafa, tylko że to będzie głupi błąd. A tu proszę, to o dziwo serio zadziałało. To jest niesamowite dla mnie. pięćdziesiąt koła, no. Sporo, faktycznie, faktycznie sporo, ale zobaczmy w takim razie co z tą Asuką, bo to mnie, to mnie zaciekawiło, taki zwrot akcji. Ta Asuka też zniknęła nam z gry, znaczy zniknęła, no bez śladu po prostu, skończyły się misje dla niej i tyle. Już naprawdę dawno temu i zobaczcie, jest, jest już kontynuacja tego wątku, także to... Czemu ja mam tu misję? Co?
To mnie ciekawi, czy mi się coś zbagowało, czy tu miałem jakieś zlecenie na to auto po prostu na przykład?
And a million more could be saved.
Czy o co chodzi? Jakby nie kumam zbytnio aluzji. Czemu ja nagle mam dojechać tutaj? Może jest jakaś misja, o której zapomniałem z tym, że trzeba kraść auta i komuś dostarczać. To by miało najwięcej sensu, że to mi się odpaliło po tym, jak wsiadłem do tego samochodu i nagle mam jakiś waypoint z pizdy. No ale dobrze, no pojedziemy tam, zobaczymy. O, Mystic. Nie, no to jest tutaj. No poczekaj, kurwa. Panie busiarzu. Koszmar wielu pięter? Aha, ja pierdolę. No już myślałem, że to coś ciekawego. Zegar zaczyna odliczać. Mogę wysiąść z tego auta po prostu? No i super. To dla ciebie za trudne? Nie, po prostu mam pracę. O, cześć Jamajczycy.
She's more like an offensive lioness or a lioness.
Fajne, fajne, fajne macie te fury, muszę wam przyznać.
She is error, but fertile.
Ej, tą furą też to można odpalić? Co za kminka? Ej, kurwa, najgorsze jest to, stary, że nie mogę sobie przez to ustawić yy, checkpointa do Asuki.
Oh, she's like a whole offensive lion. He feels no pride in himself. He has no pride in his marriage. He is ashamed of this wonderful lady who bears him so many young.
No, tędy nie dojedziemy, dobrze wiedzieć.
And he comes to me and he cries, Fernando, save my marriage. I love my wife, even though she is a fat porker. And I say, Jerry, you are a man. It is a man's duty to love his wife, even if she is like a farmer.
Aha, no i nie tu, no tak. Ma to sens.
And now,
Aha, i to jest znowu tutaj. Na tym placu budowy, okej, okej, okej. O, i tutaj się teraz zaczęło też spawnować auto Jakuzy. Okej, ciekawie. No dobrze. W ogóle z Katalinką znowu spotkanie, jak uroczo.
Miguel seems to think I'm mistreating him. Still, he's revealed the extent to which Catalina fears your quest for revenge. She has three death squads dotted around Liberty, whose sole job is to hunt you down. Act as the bait and get the death squads to follow you to Pike Creek, where some of my men will be waiting for them.
Spoko. No i pełna kulturka. Dla nas to było opłacalne. Szczerze mówiąc. A kurwa, jakoś dziwnie światło łapie. Dopiero podchodzę do tej misji ósmy raz już. I za każdym razem zjebane A I tych, co mnie mają śledzić, mnie po prostu załamuje. Skoczę sobie jeszcze do Pay Spraya, bo patrząc na to, jak oni się du- dużo razy bagują i nie są w stanie nigdzie dojechać, to zdążę na spokojnie to zrobić. Z auta wysiąść nie mogę w tej misji. To już... Yy... O, to już się zdążyłem zczaić. Jest tak z milion razy, bo za każdym razem problemem było u mnie to, że, za, że oni za długo za mną jechali i, i, i ten, i auto mi zaczynało płonąć po prostu, bo już o tyle rzeczy się obiłem. Najczęściej to jeszcze oni je dobijali sa samemu wjeżdżając we mnie. Także No to był najczęstszy problem tej misji, tak, że im się psuła, kurwa, sztuczna inteligencja, która gdzieś tam ma nimi kierować. No teraz, teraz akurat idzie w miarę sprawnie. Jak na złość, bo powiedziałem, że zobaczycie zaraz sami, o co mi chodzi, to, nie, to już nie. <laughs> No, to już jest dobrze, kurwa. Uhu, tu jestem. A, no tak. No to też jest częsty problem. Oni tu wjechać nie umieją, zaczynają robić kółeczka, jak ja tu tylko jestem. Dookoła tego budynku. Więc trzeba się cofnąć po nich. To zobaczcie, to ter... O, tu jestem, chłopaki, kurwa. W bananowozie Ciekawskiego George'a. Tu, zapraszam. Super, fajnie, że nam się udało. O, dobra. No, no i po problemie, tak. Eee, no także doszedłem do wniosku, że będę po prostu też ich zabijał parami, bo za pierwszym razem to pojechałem po wszystkich naraz i nie skończyło się to dla mnie dobrze. Że tak to ujmę dość delikatnie nawet, że się to dla mnie nie skończyło dobrze. No, moja ulubiona fura, dzięki niej wygrałem misję wyścig, która mi spędzała sen z powiek. Najdlu- to jest wciąż najbardziej wkurwiająca misja dla mnie w tej grze, to jest wyścig, ale jest mnóstwo innych też wkurwiających się pojawiło od tego czasu. Mm, natomiast no, powiem wam szczerze, że G T A trzy totalnie, ja też mam system nerwowy bardzo przeciążony ostatnio i bardzo dużo się irytuję, denerwuję. Mm, o totalne głupoty i G T A trzy mi w tym nie pomaga, nie? To jest tak turbo irytująca gierka, że szczerze, szczerze mówiąc, no już nawet nie jest kwestia tego, że jakiś tam <coughs> Ostatnio miałem przerwę na przykład w nagrywce, no, w nagrywkach, no bo nie miałem fanu z tej gierki, nie? I to już nawet nie jest kwestia tego, że ja fanu nie mam z tej gierki, a raczej kwestia tego, że ona mnie po prostu wkurwia. Znaczy to też nie mam fanu, ale to nie dlatego, że za dużo gram, a po prostu, że ta gra jest wkurwiająca. Znaczy mnie wkurwia przynajmniej. Ciężko, ciężko, ciężko mi się w to gra w ogóle. Eee, z tak na odcinkach, z takim, wiecie, z pełnym spokojem. No bo przecież nie będę tutaj darł pizdy i się pokazał w internecie, ale najchętniej też bym, kurwa, na każdego, na ten słup bym nakrzyczał, na tego gościa, co w niego wjechałem, bym nakrzyczał. No już, już jest tragedia, nie? No halo chłopaki, ja poczekam na was, no. Tak, dobrze. I tutaj za mną na pewno, bądź jesteście pewni, że wjedziecie, super. Tak. A kupił wystawka, kurwa, z tej strony. Krzysztof Wystawka.
W ogóle to jest nowość, jak Catalina robi z Kolumbijczykami, nie? Wcześniej tego nie wiedzieliśmy. Mnie tylko zadziwiła to jej reakcja, no bo przecież ona doskonale wiedziała, że my przeżyliśmy ten postrzał od niej, bo ona już raz nas wystawiła, w sensie to się już raz stało, bez kitu. Eee, z, Jamajczyk, z, z pomocą Jamajczyków, miała tam gdzieś sztamę z Jamajczykami, no i zostaliśmy przez Jamajczyków wystawieni Katalinie, a właściwie przez Jamajczyków i Katalinę po prostu wystawieni tam jakimś psychopatom, bo tam Katalina osobiście się nie, nie, nie znalazła. Eee, więc to, to, to jest akurat interesujące, to jest ciekawe, że ona niby nie wiedziała. Czyli co, czyli chronologicznie powinniśmy tamtą misję zrobić dopiero później? Też teraz dla mnie totalnie nielogiczne jest to, że ona rozstawiła tych wszystkich kurwa mafiozów tutaj, na tej wyspie, ee, żeby czekali na nas. No przecież jakby nie patrzeć, słuchajcie, to my się tu nie pojawiamy. No to to... No, no, no nie wiem, no jakby dlaczego oni nas oczekują tutaj i czekają na nas w tym rejonie? Jak my się tu nie pojawiamy na ogół. W ogóle.
Winchester, Remington, any shotty, I hit it, yo. Dress sloppy, but my rap is dapper. Watch Rosewood go outside and slap a cracker. Yo, various styles and various hotness.
Ja...
On the train with Barry Sloppy, dude. Bottom line, you ain't ready for rough.
Szczerze mówiąc, ja przepraszam, że już tak mało gadam, ale jestem po prostu zmęczony, nie? Jestem zmęczony, jestem zmęczony tą grą ogólnie.
Sean Carter got killed.
Nie mogę się doczekać, aż skończymy trójkę i przejdziemy do Vice City. No nie podoba mi się, nie podoba mi się szczerze. Nie byłem pozytywnie nastawiony od początku, później się wciągnąłem, też zacząłem szukać plusów, co za tym idzie. Ale aktualnie no to jest tragedia, uważam, kurwa, nie? Jeśli chodzi o przyjemność z tej gry, no bo ja nie jestem żadnym profesjonalistą ani recenzentem. Ja patrzę na to, czy mi jakaś gra bez kitu sprawia przyjemność, w sensie granie w jakąś grę, czy mi sprawia przyjemność. Nie sprawia mi przyjemności granie w G T A trzy. Ale chcę dokończyć tą fabułkę, chcę dokończyć tą serię. No bo jako tako, no nie wiem, no chce mi się to robić, to to robię, nie? Natomiast mimo wszystko, mimo wszystko to, że chcę zrobić serię, nie znaczy, że przyjemność mi sprawia granie w tą grę, wkurwia mnie ona już. Zresztą gracze, kurwa, Dark Soulsów na przykład, Dark, Dark Soulsów na przykład, jak, jak, jak jacyś tu są i to oglądają, no to doskonale wiedzą, o co mi chodzi i o czym mówię.
Pager. Idź budkę... Aha, znajdź budkę telefoniczną w Wichta... Wichtan Gardens? O kurwa, mamy tu teraz trzecie misje dla, dla budek telefonicznych, bo mieliśmy te, to tu już skończyliśmy, te już skończyliśmy i teraz te nam zostały. No to wiecie co, to możemy sobie jebnąć, zrobić sobie save'a, w ogóle zobaczyć, jak wygląda nasza kryjóweczka w tej dzielnicy, bo tego nie wiem. I na dobry koniec odcinka jeszcze skoczyć sobie, zrobić jedną misję z budki. Obstawiam, że będzie to znów wyścig, bo te zazwyczaj wyścigi są pierwszą misją, znaczy to jest trzecia budka, w jakiej mamy misję. W poprzednich dwóch pierwszą misją były wyścigi. Także też obstawiam, że to będzie to. Ciekawe, czy jakaś nowa mafia w ogóle, której jeszcze nie było, czy jakaś znana nam będzie nam dawała zlecenia. Raczej tylko i wyłącznie Yakuza nie jest mafią, z którą gdzieś tam nie jesteśmy skonfliktowani. No i Diablosi. Z Diablosami chyba oficjalnie też nie jesteśmy. Robiliśmy im tam co prawda pod górkę, mm, kiedy robiliśmy zlecenia dla Jamajczyków. No ale, ale, ale z tego co mi się wydaje, no to raczej, raczej złej krwi oni do nas nie mają. Mhm. O, Banshee, fajnie, ale już nie zdążę, także sorki. No i oczywiście mnie policja jeszcze za darmo szuka. Co ja wam zrobiłem, kurwa? Czy co ja ogólnie... Nie tą auto chciałem, kurwa. Ja pierdolę, już nie zdążę, bo mnie i tak policja zaraz zawinie. Ja chciałem Banshee. Takie jak tu. To Banshee w ogóle jest ciekawe. Ona, ona się tu spawnuje zawsze. Fajne, ładne, podoba mi się. No ja pierdolę. Powiem wam tak, mimo że ja tu nie umiem jeździć kompletnie, to on każdy jeździ jeszcze gorzej ode mnie. I gdzie tu jest nasza kryjówka? W bloku takim? Gdzie mamy garaż w ogóle tutaj? Tu jest O-blok. No tak, mamy kryjówkę na O-bloku. Gdzie mamy garaż, gdzie sobie możemy pojazd zapisać? O, tu! Ej, mamy trzy miejsca, ten jest największy jak na razie. Knowledge is king. No to w jednym sobie zapiszemy Banshee, w drugim jeszcze co innego. Ej, ale fajna jest ta kryjóweczka, ta mi się najbardziej podoba z, ze wszystkich w tym bloku. Jest O G, jest Turbo O G, ta kryjóweczka. Yy, sprzątnąć Wakagaiszę, kurwa. I ty naprawdę ja robiłem ostatni raz save'a, jak była misja ze sprzątnięciem tego brata Asuki? Nawet nie wiedziałem. Ej, patrzcie, chyba, chyba zmienił nam się kolor tego garażu, albo mi się wydaje, bo zapisaliśmy sobie tu samochód. Nie, mniejsza. Eee, ja sobie to Banshee tu zostawię. A pojadę jakąś inną furą.
O. Dzwoni do mnie ktoś. Halo! Mordercza jazda, no czyli wyścig.
Yo, this is D-Ice of the Red Jacks.
Red Jacksów, nie znamy ich jeszcze.
I got a problem. They trying to play me. These young punks, they come onto the streets and they got nothing but guns and spank on their minds. Nines is their tags and purple is their flag, and each day they rock their colors is another day the Jacks look soft. I want you to show these punk-ass bitches how a real drive-by works. Take these nines off of here. Watch your back, though.
Okej.
There'll be jacks on the street who think you're trying to blast them, too.
Okej, okej. Zdobądź samochód. Okej. A gdzie oni są, pytanie? Okej, tu są fioletowi. O, dobra. Jak mrówki. Jak mrówki, kurwa. No Red Jacksów też mogę pozabijać, no to mnie to tam chuj grzeje, szczerze mówiąc. Pozbierałbym ten lucik po nich, ale nie mam czasu. Na chujowe prowadzenie też nie mam czasu, niestety. Za to już nie odpowiadam. Znaczy nie osobiście i nieumyślnie. Dziewiątki, chuj. O, sorry dziewiąteczki. Dobra, i zostało dziewięć dziewiątek do sprzątnięcia. Spoko opcja. Ej, fajnie, że to nie wyścig, kurwa. Taka ga- gangsta, kurwa, klimat w ogóle, jak w San Andreas. Autem się chyba nie liczy, co? No ale tak czy inaczej nie mogłem sobie pozwolić, żeby mnie wysadził z fury. Idź, idź, ratuj, no. Jak jakiegoś y, odratuję ta karetka, to może będę miał taki nieograniczony spawner tych dziewiątek. Będę zabijał, oni będą ratować, ja będę znowu zabijał, nie będę mógł jeździć i ich szukać. Dobra. Dwóch. Jeden. No ale czas spoko mamy. No i dziesięć koła, proszę bardzo. Chowam jeszcze prezencik, zostawiam. Tu, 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 tu. No i dobra, no i to by było też na tyle w... Ja pierdolę, to by było też na tyle w tym odcinku. Mm, dzięki wielkie za oglądanie. No i co, no i widzimy się w następnym.